Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z nowym albumikiem. Papierów, jakich użyłam do wykonania tego albumiku, to są papiery DP Craftu z kolekcji Boho Chic. Przepiękne papiery, także jest to już mój w ogóle drugi albumik, który wykonałam z tymi papierami. Pierwszy był z bazą białą, tym razem użyłam jako bazę czarnego papieru z bloku technicznego. I tak, na okładce mamy rameczka drewniana, którą pokryłam brokatem. Widać, jak ładnie się błyszczy, mieni. Motylek z magicznej kartki. Tutaj są pręciki turkusowe, białe. Tu mamy też kryształki, takie szare, półperełka turkusowa, kryształek zielony, listeczki z dziurkacza zielone, tutaj pręciki, kwiatuszek mamy różowy, turkusowy, tutaj też jest trochę brokacik i tutaj jest zielony, taki fajny z włoskami, taki milutki ćwiek. Także tak prezentuje się okładka albumiku. Albumik zamykany jest na różową taką tasiemkę. To jest taki róż, trochę tutaj widzę, że w telefonie to trochę taki jest ciemny kolor. Otwieramy. I tutaj mamy na pierwszej stronie napis Uwolnij marzenia. Uwolnij marzenia to są napisy Zakochany Holmes UHK Gallery. Uwielbiam, w ogóle bardzo podobają mi się te napisy, więc one będą się pojawiać w wielu albumach. Tutaj też mamy motylki z magicznej kartki i na motylkach są półperełki. Tu kolejna strona, taka czysta strona, tylko tutaj są kryształki czarne, trzy czarne kryształki. Otwieramy.
I tak wygląda albumik po otwarciu. Na tej stronie mamy klapeczki. Jedna, druga. Także bez żadnych tutaj już ozdób. Tu na zdjęcie. Na górze może być też zdjęcie albo komentarz. Zamykamy, zamykamy. Tutaj jest koronka przyklejona. Koroneczka i tutaj mamy 4 półperełki turkusowe, 3 zielone kryształki. Na następnej stronie wodospad. Wodospad. Tutaj mamy czarne kryształki. Wodospad zamykany na języczek. Tutaj też jest motylek. O, i 3 półperełeczki. Tutaj mamy kwiatuszki z dziurkacza i półperełka. Języczek otwieramy i mamy tutaj jedno, drugie zdjęcie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. A może być tutaj zdjęcie, a tutaj tylko napis, jakiś komentarz. Tutaj, tutaj. I tutaj mamy też coś, miejsce na datę, albo można napisać coś, kilka słów. Tutaj są element wycięty z dziurkacza brzegowego. Zamykamy i tutaj na języczek. Na tej stronie mamy kieszonkę. Na kieszonce mamy 3 kryształki zielone i tutaj dwa tagi. Jeden tag z fajnym tutaj ćwiekiem takim szerokim. Także to jest jeden i drugi też. Tym razem zielona kokardka, zielona tasiemka w białe groszki. To czarne z tyłu i wkładamy. Także tak się prezentuje i zamykamy. To też cała strona wolna. Tutaj mamy dwa kwiatuszki z ćwiekiem i zamykamy na końcu dwa papiery i tutaj jest atłasowa czarna taka taśma ozdobna.
O, i tutaj możemy zawiązać kokardkę. Zawiążemy. O. I to wszystko. Także pozdrawiam serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteście, że oglądacie. Dziękuję za wszystkie komentarze pod filmikiem i do następnego filmiku. Pa, pa!